Nie? I mamy takielunek, super. Zobaczymy jeszcze i, i to będzie tyle. Ok, mamy kolejny. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku w grze Mutiny. Yy, mamy nową aktualizację, która też yy, dość sporo zmienia. Jest to aktualizacja zero kropka siedemnaście kropka jeden i mamy nowego handlarza na kupieckim statku. Zaraz sobie go odwiedzimy. I tak, aby wymienić lub kupić części łodzi i szybciej je ulepszać. To właśnie u niego będziemy y, mogli dokonać, znaczy dokonać zakupu takich części, czy też wymienić się za inne. Chodzi dokładnie o, o takie, na przykład jak kotwica, czy maszt. No i tutaj mam jeszcze takielunek. No i tak, zaraz się wymienimy za kotwicę na pewno. I myślę, że takielunek. Będę, będzie mi brakowało jeszcze dwóch masztów. Ok, lecimy dalej. Nowe wydarzenie tematyczne, Wyspa Wraków. Jeszcze mi się nie pokazała, no ale zobaczymy sobie ją. Jak się pokaże oczywiście, jak nie to w kolejnym odcinku. I tu jest napisane: pokonaj wszystkich wrogów i zdobądź części nowej łodzi. Bo wiem, że jeszcze u handlarza można kupić nowe części, takie złote. Zaraz sobie zobaczymy. I co tu dalej? Zdobądź części nowej łodzi. Ok, w skrzyni truposza są teraz lekarstwa i rum. Ok, fajnie. No i tu mamy jeszcze safe. Możemy postawić go, w którym ukryjesz i zabezpieczysz swoje skarby przed sąsiadami. No i tam jeszcze jakieś popra- poprawki. No i to tyle z opisu aktualizacji. Tutaj zobaczcie, mamy ten safe. Mi akurat brakuje dwanaście sztuk łupka, ale to na spokojnie. Resztę mam. Także na pewno taki safe postawię i no i schowam sobie tam najcenniejsze rzeczy. A teraz pójdziemy do właśnie handlarza na statek kupiecki. Wezmę sobie te inne części, które już mi się powtarzają, no i nie są mi potrzebne. Wymienimy się za te nowe, które mi właśnie brakuje do obecnej, do no, następnego poziomu statku. Między innymi kotwica. Poczekajcie, wiecie co? Bo nie wiem, gdzie to wszystko mam. Co tam by to było potrzebne? Dobra, ja sobie wszystko to odłożę. Tylko nie wiem, czy mam miejsce. Bo mi to się... Tutaj już nie mam, kurczę. Dobra.
Chyba tutaj mam jeszcze trochę miejsca. No nie mam też za bardzo. O, dobra. Weźmiemy jeszcze do latarni chyba. Zajdziemy. Mm, dobra, możemy to. W sumie to możemy pochować. A tutaj weźmiemy sobie tak. Cztery sztuki. To. Cztery sztuki. Jeszcze. Jeszcze szukam. A, może tutaj mam. Wydaje mi się, że tutaj coś jeszcze mam. Mm-mm, czekajcie. Mamy tutaj dulki. Okej, co tu jeszcze jest? Mamy, dobra, tutaj coś. Okej, czyli nie jest źle. Tutaj kolejne dulki. Ale coś on tam jeszcze innego chciał, mi się wydaje. Poczekajcie, zobaczę sobie jeszcze tutaj do skrzyń. Tutaj nie ma nic takiego. Kompasy mi się wydaje. Dobra, na razie sobie weźmiemy. Hmm. Okej. Tu jeszcze mam jedną skrzynię. No i tutaj jeszcze mam full tego. Weźmiemy jeszcze kompas. I chyba starczy. Najwyżej wrócimy. Bo tutaj już nic nie ma, tak? Okej, zbieram na kolejną soczewkę. Dobra, możemy już iść za chwilę. Tylko tak. Mm, dobra. Albo zamienimy sobie. No tam nie wiem, czy też mam na to miejsce. Dobra, jest. Chociaż jedno miejsce się zwolniło. Tutaj co ja mam? O, tutaj już prawie, prawie nic z broni, no ale to się kupi. Ja kupuję albo sobie kraftuję. Y, tutaj. Coś tu mogę nawet sobie zrobić. Także widzę, że jeśli chodzi o grę właśnie Mutiny, też coś działają twórcy. Nie zostawiają gry, wiecie, Żeby się graczom znudziła, tylko co chwilę coś dodają, tak jak w Westland. Okej, jak tu to wygląda? A czekajcie. Nie, no nie mam już. Trzy sztuki mi brakuje tylko. A wydawało mi się, że dwie. Zniszczona latarnia morska. Dobra. Jeszcze trzy sztuki i będzie naprawiona. No i potem będą nowe wyspy, gdzie będę mógł machoń zdobywać na spokojnie, tak? Wyspa Wraków. Powiem wam, bo jestem ciekaw, czy tam będzie się trafiały inne części niż na przykład takie jak luneta, wiosło. No bo te części można było znaleźć w skrzyni Truposza w tym wydarzeniu. A tutaj jestem ciekaw, bo wydaje mi się, że będzie można znaleźć te lepsze części, takie właśnie jak są w sklepie, gdzie możemy się wymienić albo kupić, między innymi kotwica czy maszt. No ale zobaczymy. Popłyniemy tam i zaraz się przekonamy. Dość daleko, powiem wam. Mam nadzieję, że więcej tych części będzie się znajdywać. No bo w skrzyni Truposza, wiecie, często się powtarzały. Okej, patrzymy. <laughs> Nic. No dobra. Tu mamy... A, korsarz. Łatwy jest do pokonania. Okej. Mamy mięso i tkaninę. No, patrzymy tutaj. Na razie nic ciekawego. Orzesz ty. O, tam na górze, czekajcie. No nie, myślałem, bo tam jest dwóch, to może tam będzie coś. Fajnie jakby coś fajnego, znaczy fajnego, coś takiego, wiecie, rzadkiego wypadło. Na przykład e, maszt. No, zobaczcie, tu jest większa skrzynia, więc może tu być coś właśnie ciekawego. No ale jak nie otworzymy, to się nie dowiemy. Okej, i co? He, nic. Ojejku, no zobaczymy dalej. Ktoś tu biegnie. O.
Mamy kolejną skrzynię. Ale mnie dziubnął. Szybki. O, tam jest trzech. Tu mamy wrak, zobaczcie, fajnie to wygląda. Tu jeszcze mamy, dobra. Pierw pójdziemy tutaj. Nie taka mała ta lokacja. O, pistolet kołowy. Przyda się, bo ta już mi... Ten muszkiet, tak? Muszkiet mi się już kończy. Ostatni strzał. Ale broni palnych to jak na chwilę obecną mi nie brakuje, bo kupuję, czy też sam kraftuję. Dobra, czy coś tu będzie? Coś tu, patrzcie, jeszcze jest. Yy, tutaj jeszcze zobaczę, tylko... Okej, chyba te dwa miejsca zostało. Tak, te dwa miejsca. Trochę słabsza ta broń. Ale damy sobie radę. To jest dwóch. Herszt piratów. Dwóch, dwóch na mnie. Dobra, jeden leży. Oho, tam kolejny biegnie. Łajdak. Słabo, słabo na niego. Ale taki mocniejszy już przeciwnik. Gdzie tam strzelasz? Okej, leżysz. O, tylko rum. Ech. Słabiutko. Dobra, możemy przeszukać. No jak tutaj był taki już mocniejszy, więc tutaj coś już powinno być ciekawego. Jak nie, no to... Aha, mamy...
Skrzynię i worek do przeszukania. O, ładnie. Płótno mamy. Akurat teraz sobie trochę zużyłem. Zabieramy, fajnie. I mamy taki lunek, super. Super. I dw-, dwa bandaże, ok. Ok, jeszcze tylko to miejsce. Tu jest trzech, kurczę. Może tak, żeby mnie jeden zobaczył, dobra. Jeszcze dwóch. O! Zbir jeszcze się trafił. No trzeba uważać, bo tu wychodzą tak sami nawet. Spoza mapy. Ale ładnie, taki kierunek się trafił. Także jestem zadowolony. Tam dalej jeszcze chyba był. Dokładnie, jeszcze jest ktoś. O nie, broń się popsuła. Spokojnie, spokojnie, kolego. I kolejny. A co, co ten tam w tych skałach tak siedzi ktoś? No jest tam ktoś. Bot. Tak? Butcher? O, wyszedłem. E, to bot zaciął się. W sumie wczoraj też mi się tak zaciął. Tylko że nie wiem, czy go my przeszukamy, bo tam nie będę mógł do niego dojść. Pójdziemy od razu, czekajcie, pić się chce. Niech zje. A może już go nie być w sumie. Dokładnie, nie ma już go. Ale i tak bym go nie przeszukał, zobaczcie, bo tu strefa się kończy. No, dziwnie się zaciął. Dobra, i tutaj zobaczymy jeszcze i, i to będzie tyle. Okej, mamy kolejny taki runek, super. Powiem wam, że statek kupiecki nie chce mi się na chwilę obecną pokazać, no ale mamy nowe wydarzenie e, odhaczone. E, no chciałem jeszcze odwiedzić na tym odcinku mm, właśnie statek kupiecki, żeby wymienić się i pokazać wam e, te części do statku, ile kosztują i za co się można e, dokładnie wymienić. E, Tutaj widzicie, brakuje mi Dwóch masztów, jednej kotwicy. Taki kierunek akurat znaleźliśmy w, w tym wydarzeniu. No i tutaj jedenaście sztuk desek mahoniowych. Także praktycznie to już mam skończone. No wystarczy, że mi się pokaże statek kupiecki i się tam wymienimy, bo mam trochę takich, wiecie, części, no tutaj na przykład, które nie są mi potrzebne, a wymienić się można. Ok, to zróbmy sobie na koniec, znaczy włóżmy sobie ten takielunek. Jest. No i brakuje tutaj, jak widzicie, tylko to. Na pewno na wyspie wraków y, są większe szanse niż, niż w skrzyni truposza, że znajdziemy właśnie kotwicę i te maszty. Także fajnie, że dodali. No jak widzieliście, za jednym razem znalazłem dwa takie lunki. No to kurczę, nie jest tak źle. Ok, na koniec postawmy sobie jeszcze ten właśnie save. Akurat, co tu, a nie, nie brakuje mi jeszcze co tutaj, bo teraz kraftow-, nie kraftowałem, a ulepszałem sobie składy. Brakuje mi czterech sztuk narzędzia miedziane i osiem sztuk desek palmowych. Ok, deski palmowe chyba mogę zrobić. To chyba sobie to postawiłem w kolejnym odcinku, bo zapomniałem, że, że właśnie ulepszałem sobie składy narzędzia miedziane. W sumie tu muszę, a więcej, ale wszystko będę miał. Ok, to sobie ten save postawimy w kolejnym odcinku. Ja sobie tu jeszcze zrobię trochę tych, o, tych desek, bo i tak się przyda i tak. No i tak to wygląda. Jeszcze wyjdę sobie poza mapkę. Zobaczę, czy mi się może ten właśnie statek kupiecki pokaże. No niestety nie ma. Teraz jakoś powiem wam, y, rzadziej mi się on pokazuje. Wcześniej to praktycznie cały czas, ale może dlatego, że dodali nowe wydarzenie. Y, może dlatego właśnie tak jest. Okej. Tak więc w tym odcinku to będzie tyle. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć!